Elo, elo, witam was O R Z. Chciałem wam przedstawić anime Onegai My Melody. To akurat epizod jedenasty. Anime o trzech dziewczynach i ojcu i jakimś chorym kotku, który się nazywa My Mero. E, Chciałbym pokazać taką ciekawą scenę z tego anime, udowadniającą, że My Mero, Onegai My Melody, to jest pierwsze anime z tego uniwersum. Jest to anime dla dorosłych, to jest Seinen, to nie jest shoujo, to jest Seinen. Popatrzcie, tu jest wino. Ten kotek przygotował wino dla swojego, tego ojca od tych wszystkich dziewczynek tam. There's some wine here. To właśnie udowodnienie, że to jest wino, a nie jakiś sok, bo to, to nigdy nie wiadomo. Epizod jedenasty. On się teraz tu najebie. To już się martwi, się najebie. O, jedzie, leży najebany. Teraz ten kotek się przyjmuje, że kurczę, ten ojciec już nie ma więcej wina. Nie, kurwa, trochę mnie boli tutaj ręka. Że nie ma więcej wina i teraz co on zrobi? Ten kotek pójdzie do sąsiadów. A, ja mi się pokazać tylko tych sąsiadów. O, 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 to były te sąsiady. To jest, to jest ten ojciec, nie? To jest od nich dom, a to jest dom tych nowych sąsiadów, co się dopiero przeprowadzili. Że udawać, że to sąsiady. Ona go żegna, tego męża, a ten mąż idzie do pracy. Później właśnie ten ojciec robi jakieś tam porządki z byle jakie. Czy dziewczynki do szkoły, ojciec zostaje w domu, robi pranie, tego, potem e, około dwunastej zaczyna pić wino. To przesunę, przesunę. I scena z winem, nie? I dalej jest dzień, wino, chleje wino, bo zrobił wszystkie porządki, zrobił pranie, podkurzał, umył się. I teraz wino, wino się skończyło. Ten chory kotek, Majmelo, się tym przejmuje, że, że ojciec nie ma tego wina, nie? I co robi? Idzie do tych sąsiadów obok i z, razem z swoimi kolegami rozpierdala całe mieszkanie z jakimś gorylem tych yy, sąsiadów, bo, bo poszedł do tych sąsiadów ukraść im wino. Popatrzcie, nawet wyrwał drzwi tym pojeb. Patrzcie, patrzcie, tu wszystko rozpierdolone, kuchnia. Żona, żona, żona zemdlała, bo kurde. O, o, popatrzcie, popatrzcie tu. Ten kurwa kotek rozpierdolił im całe mieszkanie po to, żeby wziąć wino do swojego ojca obok. Znaczy do tego ojca od tych dziewczynek, z którymi mieszka. Popatrzcie kurwa na to, to jest piękne. <laughs> Wszystko mi rozpierdolił. Teraz. Tu będzie scena, jak kradnie wino. On dosłownie kradnie wino, o. O, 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 idziecie, tu, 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 idziecie. Kurwa, on, oni teraz gadają, kto to rozpierdolił całe mieszkanie. Ale się nie boję, a ten kradnie im tutaj wino. Wino, po prostu kradnie im wino. Czyli <laughs> ten odcinek jest ogólnie o tym, yy, gdzie o, ojciec, pajac, który nie, yy, po, porobił sobie wszystkie domowe zajęcia, zaczyna pić wino, wino, wina brakuje, kotek się przyjmuje, idzie do sąsiadów, rozpierdala im dom, jak jakiś wandal. I potem jeszcze im kradnie te, te wino. W ogóle po to tam poszedł do tych sąsiadów, żeby im te wino e, <laughs> potem ukraść. Ja pierdolę. To, to jest... I, I tutaj im kradnie te wino. Tu zaraz wyskoczy. I, i kradnie im wino, jak oni tego nie widzą. Najpierw rozpierdolił tego, bo tego męża nie było. Y, żonę właśnie y, pobili, ona zemdlała. I on teraz jeszcze pokryją, <laughs> kradnie im wino. Ja cię kręcę. No, więc o tym jest mniej więcej. I, i takich tutaj smaczków jest pełno. Ja będę mógł cały czas pokazywać. Właściwie nie wiem, no, dwunasty epizod. Co tam takiego było? W dwunastym epizodzie. Hmm. Teraz nie pamiętam. Też coś było. Też coś chorego tu było. Gej nauczyciel? A, to, to, było, to była fajna scena. Czyli bezsensowna scena. Tu jest błąd logiczny. O, wam zaraz pokażę. O, popatrzcie, patrzcie na to. Patrzcie, jak będą bezsensownie uciekać. O, patrzcie teraz. Tu, ten goni tego. Goni, a ty uciekają za nim. Nie wiem po co za nim uciekają. I to jest znowu. Rozumiecie? E, ta dziewczyna, to jest córka właśnie tego ojca, alkoholika, ucieka przed myszą, który tym ojciec chce zabić laciem, tak jakby to był karaluch. I on... I ona ucieka przed on tym goni ten, ale po co ona potem leci za nimi? Popatrzcie tutaj jeszcze raz. Rozumiecie? Ona ucieka, to jest logiczne. Ale czemu ona leci teraz za, za tym ojcem? Ucieka, to jest logiczne. Czemu ucieka za ojcem? No i tu takich cudów jest pełno, no po prostu. <laughs> Najlepsze anime, to jest Seinen, to jest po prostu Seinen. W ogóle ten ojciec chce zabić myszy e, ten, slipa, slipa. To what the fuck, man? You can't kill this fucking mouse like this.